Bursztyn to jest żywica z drzew iglastych sprzed 40 milionów lat. W czasie tych milionów lat żywica utwardziła się, nazwana została bursztynem. Jak ktoś przynosi bursztyn, to mogę stwierdzić, jaka jest jego wartość i jaka przydatność. Czyli widzę, czy to z tego będzie rzeźba, czy też broszka, czy wisiorek, czy pierścionek, to wszystko widać. Co z niego można zrobić? Ja bursztyn uwielbiam. Jest to dla mnie piękno. Ja jako małe dziecko biegałem po plaży, znajdowałem bursztyn, chwaliłem się, zanosiłem to rodzicom i bardzo lubię to robić. To jest firma typowo rodzinna. Jestem ja z żoną oraz synowie, którzy każdą wolną chwilę spędzają w pracowni i pomagają nam, jak tylko potrafią. W 1997 roku otworzyliśmy sklep. Najpierw były to produkty czyjeś, a później zaczęliśmy powolutku robić swoje rzeczy. No i tak też zaczęła się nasza produkcja. Najpierw malutka, teraz coraz większa. Robimy to jak umiemy, ale robimy to dobrze i klienci chwalą sobie nasz towar. My staramy się robić bursztyn niepowtarzalny. Nie ma dwóch jednakowych. Mimo że różnią się kolorem, ale oprócz tego różnią się kształtem. Nie znajdziemy u nas w pracowni dwóch jednakowych. Jednak najważniejsza jest sprzedaż, bo wyprodukować każdy może, ale sprzedać produkt to jest najtrudniejsza rzecz. Żona zajmuje się sklepem, a ja z synami jestem w pracowni i przygotowujemy różne produkty. Bursztynnictwo to nie jest 8 godzin. Nie ma piątków czy sobot, niedziel wolnych. Pracujemy na okrągło od 9 do 20 przynajmniej, a w sezonie dużo dłużej. Osiągnęliśmy, myślę, że to, co chcieliśmy i teraz musimy jakoś cały czas to ulepszać. Wybraliśmy taką drogę, bo najbardziej chcemy być przy tym bursztynie. Jesteśmy w tym, co lubimy.